Cześć, z tej strony Beata. Dzisiaj zapraszam Was na zajęcia z kostką. Nie macie kostki, może być gruba książka. Zaczynamy od rozgrzewki. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Krążenia barkami. Mocno, mocno. I dokładamy łokcie. Cały czas maszerujemy. Obszerne koła. I pomalutku. Raz, dwa, trzy. Dwa razy duże koła. Małe, średnie i dwa razy duże koła. I raz, dwa, trzy. Ostatni raz. Dwa razy duże koła. Podnosimy na zmianę kolana. Raz jedno, raz drugie. Rozgrzewamy nogi i szeroko. Ręce z góry. Mocno za siebie. Od razu dokładamy skręty. Siedem, osiem. Mocny skręt. Wyciągamy wysoko ręce do góry. Osiem. Delikatny przysiad, półprzysiad. Wyciągamy mocno raz jedną, raz drugą nogę. Stopa na pięty. Biodra daleko. Dołóż rękę do boku. Wyciągnij porządnie. Spójrz za ręką. Odwracamy się. Pulsujemy. Wyciągamy mocno czworogłowy. Puls. I druga noga to samo. Puls. Góra, dół. Góra, dół. Kolana wypychamy szeroko na zewnątrz.
Schodzimy. Prawa noga kółeczko. Rozgrzewamy jeszcze stopy. W drugą stronę. I druga strona to samo. W drugą stronę. Kolana. Ręce na kolana, mocne krążenia. W jedną stronę i w drugą. I biodra. Kółeczka. I w drugą stronę. Ręce wysoko. Obszerne koła. W drugą stronę. I osiem. Nogi na boki. Do tyłu. Pouginamy, uginamy kolana do tyłu. Staramy się dotknąć do pośladka. I wyciągnij przeciwną rękę do nogi. Oddychaj. Pamiętaj o oddechu. I wdech, i wydech. Wdech i wydech. Bierzemy naszą kostkę bądź grubą książkę. Stajemy. Pięty na kostce, palce, palce na podłodze. Mocno wyciągamy czworogłowę. Ręce do przodu. Raz, staraj się robić przysiad jak najniżej. Mocno rozciągamy pośladki, pracują czworogłowe. Uda. Nisko, wysoko. Bardzo fajnie wysmuklają nogę te ćwiczenia na kostce. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Odwracamy kostkę. Lewa noga na kostce. Prawa noga szerzej i nisko. Raz i dwa. Mnóstwo przysiadów.
I zaczynamy pulsowanie. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. I pojedyncze. Nisko, wysoko. Nisko, wysoko. Cztery, trzy, dwa i jeden. Zmieniamy stronę i wszystko to samo robimy na drugą stronę. Stopy równiutko i przysiady. Teraz pośladek prawy idzie nam do góry. Mocno wyciągamy zewnętrzną uda prawą stronę. Raz, dwa. Wdech i wydech. Wdech. Tam, gdzie ciężej, zawsze robimy wydech. I zaczynamy pulsowanie na trzy. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Pojedyncze jak najniżej. Raz i góra. Dwa, góra. Cztery, trzy, dwa i jeden. Kostka na środku. Pracują mocno wewnętrzne uda. Ręce szeroko i nisko. Raz, kolana na zewnątrz. Czujemy, jak pracują mocno wewnętrzne. Hop. Wydech. Oddychaj. Zaczynamy pulsowanie. Raz, dwa, trzy, góra. Raz. Mocno mamy napięte. Góra. Ciągną, już powinniśmy czuć mocno góra. Pojedyncze. Raz, dwa. Raz i dwa. Wolniutkie tempo, nigdzie się nie spieszymy.
Cztery, trzy, dwa i jeden. Schodzimy z kostki. Prawa noga na kostce po skosie. Lewa noga do tyłu. Na kostce, na książce. Ręce w przód. Uginamy kolana. Nisko. Mocno rozciągamy teraz czworogłowę lewej nogi. Bardzo mocno czujemy. I dokładamy ręce do góry. Raz wyciągamy od razu mocno kręgosłup do góry. Wydech. Zmień nogę. Prawa noga w tył. Ręce z przodu. I zaczynamy. Raz, dwa, raz. Staraj się kolanem docisnąć do podłogi. Cztery, trzy, dwa. Dokładamy ręce w górę. Raz, dwa, raz, dwa. Cztery, trzy, dwa i jeden. Rozluźniamy troszkę nogi. Na pewno już czujemy napięcie. Kostka do tyłu. Teraz odwrotnie. Kostka z tyłu. Prawa noga w przodzie i ręce szeroko. Raz, dwa. Staraj się mieć kąt prosty między udem a podudziem. I oddychaj głęboko. I ręce góra. I góra. I góra. Cztery, trzy, dwa i jeden. Zmieniamy stronę. Prawa Na kostce, lewa noga przodem i zaczynamy. Raz. Kolano jak najniżej. Cztery, trzy, dwa, ręce góra. Góra i ściągnij. Tu musimy od razu równowagę utrzymać, ale skupiamy się na prawidłowym wykonaniu. Rozluźnij nogi. Kostka z przodu. I teraz musimy trafiać na kostkę. Będą mocne wypady. Wykroki do przodu. Raz, dwa. Raz. Musisz trafić dobrze na kostkę. Raz, dwa. Jak najszerszy wykrok. Jeszcze cztery. Ostatni raz. Puls, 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 puls. Cztery, trzy, dwa i uważamy. Teraz puls i góra. Podciągamy kolano. I jeszcze musimy dodatkowo podnieść swój ciężar. I mocno pracuje udo lewe. Ręce dla równowagi. Cztery, trzy, dwa i jeden. Zmieniamy stronę. Rozluźnij się chwilkę. Oddychaj głęboko. Jeszcze chwilę. Uwaga. I zaczynamy. Prawa noga, mocny wykrok. Raz. Ściągnij. Dwa. Ściągnij. Jeszcze cztery.
Ostatni raz. Puls, puls, puls. Jeszcze chwilę i zaraz będziemy podnosiły lewą nogę do góry. Cztery. Na pewno już czujemy mocno nogi. Cztery, trzy, dwa i podnosimy. Raz, nisko. Dwa, cztery, trzy, dwa i jeden. Schodzimy, rozluźniamy. I jeszcze dosłownie kilka minut. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Kostkę bierzemy przy lewej nodze. Teraz mocno będą pracowały wewnętrzne. Stajemy na lewej nodze, ciężar ciała. Prawa noga na kostce. Ręce z przodu. I tak jakbyśmy robiły taki obrót w lewą stronę. Raz, dwa, raz. Mocno wewnętrzne uda. Mocno się skręcamy. Wydech, wdech. Pięknie nam rzeźbi pośladek, zewnętrzne i wewnętrzne uda. Staraj się jak najniżej kolanem docisnąć do podłogi. Powtórzymy jeszcze osiem razy. Wydech i wdech. Cztery, trzy, dwa i jeden. Przenosimy kostkę na drugą stronę. Prawa noga po lewej stronie kostki. Stajemy na środku. Ręce. I mocno skręcamy się tym razem w prawą stronę. Raz, dwa i dwie ósemeczki.
Jestem już cała mokra. Niby taka kosteczka. Tempo wolniutkie, ale swoje wszystko robi. I tak w tym domowym zaciszu można też sobie fajnie ćwiczyć. I druga ósemeczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze ostatnie cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. I ostatnie ćwiczenie. Bardzo szybko czas leci. Prawa noga na kostce. Ręce do przodu. W przód, szeroko, w przód, góra. Przejście przód, szeroko, przód, góra. Przejście raz, dwa, trzy, cztery. Przejście raz, dwa, trzy, cztery. Przejście raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Dokończymy tą ósemkę. Raz, dwa, trzy i cztery. Przechodzimy teraz już do rozciągania. Kostka nam nie będzie potrzebna. Mam nadzieję, że też żeście się poćwiczyły, zmęczyły, nogi drżą. Mnie bardzo. Wdech i wydech. Ciężar ciała na prawej nodze. Staramy się wyciągnąć mocno cały tył lewej nogi. Zmiana. Prawa noga zostaje, lewa ręka przy stopie. Odwracamy do góry. Razem ręce i robimy taką dźwignię. Kolano do przodu jeszcze, wyciągamy mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Szeroko, druga strona. W górę. Na W desce i do przodu, i do tyłu. Ściągamy kolana szeroko, blokujemy. Okrągłe plecy. Wdech, wydech. Skłon, patrzymy do sufitu, wydech. Druga strona, wydech. I wdech, ręce do centrum, wydech. I wdech. I ja dziękuję z domowego zacisza. Żegna Was Beata. Cześć!